Cyk, udało się dojechać do Rajczy. Idziemy do Dawida. Później odbieramy Oskara. On jest jeszcze w Katowicach. I co tu dużo mówić. Czeka przygoda. Hej ho. Tak.
Drogi, żeby kurwa wystrać się w krzakach.
Dokładnie tak. Siema.
Kolejny murek przyszedł, kurwa. Od której jedziesz?
100 metrów.
Pierwszy przyznałem, Dawid padł.
No ale była tam górka. Jest cały czas.
Nadal jest.
Co tam, Oski?
Wysoko.
<laughs>
Wow! Metrów w górę. A przeszliśmy więcej.
400, no nie zegarek.
Nie, zegarek na pewno 400 metrów nie przeszliśmy. Nie, nie przeszliśmy 400 metrów, kurwa.
Oglądam. Ja patrzę w ziemię.
Musicie patrzeć, jakie piękne okoliczności natury są.
Patrzę, jakie są korzenie ładne.
Stamtąd przyszliśmy. <laughs> Jeszcze na... Tam jest fest.
Przynajmniej mamy linę, nie? Ty, faktycznie. O.
Dasz radę.
Idę bokiem.
No coś.
No fajne.
W ogóle nie jest to...
Ale poczwarka, ha?
Ha? Nie.
O, rzeźnia straszna. Połowę drogi mamy ze sobą.
O kurwa.
Trzeba <laughs> zrobić pit stop, bo czeka jeszcze nas. O Jezu.
Ja. Tam.
<laughs>
Przerwa.
Przerwa.
No, robimy sobie przerwę. Ciemne chmury idą w naszą stronę.
Dobrze, nie dupą. <laughs> A jakbym dupą beknął, to by było kurwa źle. No.
Jak Dawid wyciągnąć?
Już tu.
Ja pierdzielę, się sturlam z górki.
Idziesz.
Ale za szybko jesteśmy, może się przejdziemy jeszcze gdzieś.
Nie.
No chodźmy gdzieś, kurwa.
Nie. Gdzie ty tam masz drzewa?
Kurwa, chodźmy gdzieś.
Nie. Tam i koniec. O, fajnie. Ja.
Jak się czujesz?
Męczony trochę, ale nie jest źle.
Miejsce na trzy hamaczki idealne, kurwa, w trójkąciku, kurwa. Do tych samych drzew się przypniemy.
O.
Cyk. Nic nie widać. Jest i piła. Schodki, miejscówka na górze do spania.
Jak czyściutko, kurwa, zrobili porządek.
Prycza.
No.
Kurde!
Baja, normalnie to można się legnąć, kurwa, w razie w.
No. Jak będzie masakra, to ta. Elegancja Francja.
No cześć.
Ja jestem miejsce, tylko się tutaj ulegnę. Tam są korzenie. <laughs>
Tak?
Tak, tu.
Tak.
Tu będzie jeden, tu gdzie ty stoisz drugi. Czyli co, Oskar, my tutaj będziemy spać, tak?
No na...
To na pewno.
Się wyprężyć.
Dobrze. Jestem lżejszy, to się nie powinno załamać.
Pierdolę, te obiektywy, kurwa, za dużo obiektywów już się mota. Suka.
Jest i Oskar.
Świecisz.
Świecę. Chlebek się pali, ej. Dobra. Stanowisko numer 1. Stanowisko numer 2. Stanowisko numer 3.
Stanowisko numer 3.
Tutaj będzie ciepełko na pewno.
A, będzie gorąco. Ty już sobie wyciągnąłeś coś piwór już?
Co?
Wyciągnąłeś coś piwór?
No jeszcze nie.
No to nic, jesteśmy zmuszeni do tego, żeby kuźwa spać w lesie jeszcze.
I opuszczałem miejscówkę. Wszyscy są pełni energii.
Tak, opuszczamy miejscówkę, pocałujmy się w dupkę.
Opluci. Dokładnie.
Yo!
<laughs> O, ale młody kiki.
Ja już mam dość. Muszę. <laughs>
Jeden urywek, kurwa tego.
No i łe, nie tak. Jak nic nie kupuję.
Tam byliśmy, żeby zejść i żeby znowu tutaj podchodzić. A tam jest jeszcze pod górę fest.
Czekajcie sekundę.
O.
Jezu, gdzie jest droga? Widzisz? Widzisz, gdzie jest droga?
Ty! Wiesz, co to za droga była?
Uciekamy przed deszczem. Już pada. Z tyłu już wali deszczem fest. Już za nami gdzieś tam z 10 kilometrów.
No prawie 9. Równo 13 km.
Tam het zatem byliśmy. Zeszliśmy tu i tu.